Nie wiem, czy wyprzedzać, czy jedziemy za nimi?
Jak będzie trochę prostej, to można wyprzedzać pojedynczo, no nie wiem.
Tu będzie ciekawiej, bo to jest kurde cały czas zakręty tu są, rowerzyści, wszystko i to jest takie... Troszkę chujowe.
Kur... tym rowerze.
Uwaga, rowerzy, rowerzysta Artur. Ło, ho, ho.
No i wszystko zepsuje, nie?
<laughs> Jedziecie tam?
O! Ha, ha, ha.
Jest tu cień jakiś, kur...
Taki ładny taki.
nie ma cienia.
Tutaj? Na patelni dzień?
Nie, jedziemy stąd chyba, co? Jedziemy czy, jedziemy czy nie?
Taką miata. A ja wiem.
Tu jest gorąco, tu będzie gorąco w chuj.
Tutaj tak.
No jedziemy stąd. Na dół jedziemy, potem wjedziemy jeszcze raz. Chodźcie, sobie fotę zrobimy grupową, chodźcie.
<laughs> Ale na zakręcie?
No.
Szalony.